Jest to uzdrowisko Latoszyn. Posiada ono dzisiaj status obszaru ochrony uzdrowiskowej, a prowadzi tą gminę, gdzie znajduje się to uzdrowisko, Stanisław Rokosz. Proszę Państwa, to nie było takie łatwe, dlatego że uzdrowisko Latoszyn praktycznie nie funkcjonowało od wielu, wielu lat. I przede wszystkim nie było to dlatego łatwe, dlatego że trzeba było ponieść przede wszystkim koszty, ogromne koszty, żeby stworzyć to uzdrowisko, nie tylko sam obszar, ale wybudować zakład przyrodoleczniczy, a w chwili obecnej również basen uzdrowiskowy i rozpocząć realizację inwestycji uzdrowiskowych, które będą decydowały dopiero o statusie tego uzdrowiska. Na pewno uzdrowisko będzie się cieszyło wielką popularnością. Wójt gminy na naszym dzisiejszym spotkaniu już zapraszał do tego uzdrowiska. Myślę, że możemy pojechać tam bez żadnego problemu, bo jest po wyborach, czyli to jego słowo jest pewne. W związku z powyższym zapraszam pana wójta i chciałbym mu wręczyć w podziękowaniu za jego trud i wysiłek związany z reaktywowaniem tego uzdrowiska.
Do zobaczenia w Latoszynie.
Szanowni Państwo, mam wielki zaszczyt i honor.